Jest takie miejsce, gdzie mieszkają wesołe i beztroskie smerfy, z których jednego natura obdarzyła pięknym, męskim, głębokim głosem, którego każde słowo...
Tak, Smerfie narratorze, wystarczy.
Oj co? Niestety okrutny czarnoksiężnik Gargamel szykuje kolejny szatański podstęp.
Stworzę małe ludziki, które pomogą mi złapać smerfy. Nazwę je Wredki!
Co to za miejsce?
Udało się! Częściowo.
Sony Pictures Animation.
Rozpocząć atak!
Mam plan. Pokażemy Smerfetce, jak fajnie jest być wrednym. I już nic nie będzie tak jak dawniej.
O matko, omdlewam!
Nie martw się, Smerfetka nie umie być wredna.
Dopiero się rozkręcam! Chodźcie!
Wredna, wredna!
Fajnie, co?
Zdecydowanie nie!
Smerfy.
Dwa!
Smerfy. Tak sobie tylko smerfuję, tak?
Ty wiesz, powinieneś zostać aktorem.
Wkrótce w kinach.